Cześć kochani, witajcie w moim dzisiejszym filmie, w którym razem z marką Amica uszyjemy maseczkę ochronną i bardzo się cieszę, że mogę być częścią inicjatywy Z dala od siebie, bądźmy dla siebie Amica for Others, która angażuje różne społeczności właśnie do wspólnej pomocy. Więc czas zrobić coś dla siebie, dla innych i wesprzeć przede wszystkim osoby, które na co dzień narażają swoje zdrowie po to, żebyśmy mogli normalnie funkcjonować. Mam tu oczywiście na myśli służby zdrowia, służby mundurowe, ale też osoby pracujące w sklepach, aptekach czy na poczcie. Bardzo Wam za to, kochani, dziękujemy i, i to dzięki Wam mamy tę namiastkę normalności. Także ja dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty i szybki sposób uszyć taką maseczkę ochronną dla siebie, dla rodziny, dla sąsiadów, bo każda pomoc jest ważna i każda pomoc jest potrzebna. To co? Szyjemy! Do przygotowania maseczki potrzebujemy tak naprawdę trzy elementy. Materiał, najlepiej jeśli to będzie bawełna, bawełna pościelowa, grubsza, którą możecie wygrza-, wygrzać, wyprać, wygotować, pozbyć się bakterii. To są też maseczki wielorazowego użytku, czyli właśnie taką, która już wiecie, że była wykorzystana, po prostu gotujemy, wypieramy w pralce. Do tego mamy wkład, to jest nasz filtr, flizelina medyczna, taką kupicie na Allegro. Jak widzicie, to one już są pocięte dwadzieścia na dwadzieścia, więc to już jest gotowiec do włożenia i gumka. Ja mam tutaj takie gumeczki bieliźniane. Oczywiście, jeżeli takich nie macie, to w domu możecie wykorzystać, nie wiem, gumkę recepturkę albo zrobić z tego samego materiału, z tej samej bawełny, po prostu takie wstążki, które sobie zawiążecie z tyłu głowy. Ale jeśli macie gdzieś kawałek gumki, to, to ta tutaj będzie super. I te trzy rzeczy i zaraz maseczka będzie gotowa. Krok pierwszy. Przykładamy nasze kwadraty, prawa strona do prawej. Następnie kładziemy tutaj naszą flizelinę z jednej, na jednej części i słuchajcie, zszywamy dwa brzegi. Zszywamy brzeg tak jakby górę i dół maseczki, czyli górną część i dolną. Ja to zszyję na maszynie, natomiast jeżeli nie macie w domu maszyny, możecie to zrobić igłą i nitką. Brzegi są już zszyte, jak widzicie. Teraz wywracamy całość na prawą stronę. Przy okazji rozprasowujemy sobie te brzegi, możecie też nadmiar sobie uciąć, tak żeby tutaj było na płasko. Rozprasowujemy i mamy już naszą bazę maseczki. Mam już tutaj rozprasowaną moją część na prawej stronie i słuchajcie, teraz robimy zakładki. Możecie to zrobić od razu pod maszyną albo ręcznie, czyli przeszywając sobie bok, po prostu robimy tutaj takie zakładeczki. Ja to sobie zepnę szpilką, żeby to było widoczne. Jedna, druga i trzecia. I tak samo zrobimy z drugiej strony. Tu już nam się praktycznie układa. Mamy jedną, drugą I trzecią. Możecie je sobie teraz zaprasować i będzie się łatwiej szyło. Zobaczcie, ładnie się ułożyły. I jak już mamy to zaprasowane, przeszywamy pół centymetra od brzegu po jednej stronie i po drugiej stronie, tak żeby te zakładeczki złapać. Jeżeli nie macie maszyny, szyjemy to ręcznie, igłą i nitką. Ok, brzegi mam już przeszyte. Wykończyłam sobie na overlocku, żeby mi się nie strzępiło i ładnie wyglądało, ale oczywiście to tylko kwestia estetyki. I teraz zawijamy to do środka i pamiętamy, że tutaj wchodzi gumka. Czyli sobie przypinam szpilką tak, żeby mi ta gumka nie wyleciała. I będziemy szyć po prawej stronie. Tutaj jest druga część. I ważna jest taka też rzecz tutaj, żeby sprawdzić, czy ta gumka nam się nie wykręca, żeby ona była w jednej części. I jest przyszywana tak, czyli szyjemy po prawej stronie i później gumka jest w ten sposób tutaj użytkowana. Ja już jedną część tu zszyłam, żeby Wam właśnie pokazać, jak wygląda ten efekt wszytej gumki. I ona jest po prostu tu przyszyta. Czyli ja tu szyję po prawej stronie i maseczka, zdejmuję szpilki i maseczka będzie gotowa. Maseczka jest gotowa, jak widzicie, poszywana, gotowa do użycia. Zajęło to naprawdę niewiele czasu, a zawsze to jest jakaś ochrona. Także polecam Wam, kochani, zróbcie sobie tak na dobrą sprawę, jeśli nie macie filtra do środka, to nawet sama bawełniana maseczka też jest jakąś ochroną, więc warto taką przy sobie mieć.
Kochani, mam nadzieję, że film Wam się podoba, tutorial będzie przydatny. Pokażcie swoje maseczki w komentarzach, co Wam się udało uszyć i pamiętajcie, z dala od siebie, bądźmy dla siebie, także trzymajcie się zdrowo, uważajcie na siebie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!